Dla aktywnych widzów do wygrania 6 sztuk AWP Hyper Beast. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 grudnia.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku 90 zł do kosy, ale to jest bitwa ze skrzyneczkami zboostowanymi, czyli tylko i wyłącznie w dzisiejszym odcinku możemy korzystać ze skrzyneczek boostowanych. Więc będziemy sobie zaczynać odcinek, zboostujemy sobie, kurczę, ciekawe kiedy ta promocja na Rust Case'a się skończy, więc tak, damy sobie tutaj, poboostujemy sobie skrzyneczki, jesienna skrzynia, o już tutaj naprawdę mocno to poszło w górę, więc mamy to, praktycznie mamy to, 6 skrzyneczek, tryb standardowy, no i co? Za chwilę bitwa, myślę, że się rozpoczyna, chwilę sobie na graczy zaczekam jak najbardziej, no jeśli nie dołączą, to po prostu będziemy sobie zaczynać. Jest 1678, o kurde, jak szybko się znaleźli w ogóle, chyba spodobała im się bitwa tego typu. No i co, pierwszy skinek tutaj trafiamy. No coś tam poleciało, ale to nie jest nic fajnego na razie. Jeszcze czekamy, jeszcze czekamy na coś, co zaskoczy totalnie wszystkich i da nam przepotężne zwycięstwo w tej oto bitwie. No niestety Valentin troszeczkę nas jedzie, troszeczkę nas jedzie. No ale ja liczę teraz najmocniejsza skrzynia, najmocniejsza skrzynia i mamy Golden Koja, mamy Golden Legion. Tak, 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 tak. Mamy to, mamy to. Pozdrawiam was chłopaki, ale was dojechałem. Dobra, 464. 464. Bitwa 1 na 1 chyba wystarczy nawet. I idziemy po kosę, nie jestem pewien. <clears throat> 464. Idziemy, idziemy. Kurde, wiecie co? Mogłem to zostawić na koniec. Mogłem to zostawić na koniec i chyba tak zrobię. 464. Ok. Ma to nam zostać, ma to nam zostać. Więc idziemy po kolejne bitwy za 90 i teraz tak. Pobustujmy to, to i to. Ok, wrzucamy sobie te skrzyneczki. Mamy 84, czyli 6 zł. Czyli to by było coś takiego, to jest kolejna bitwa. Trzeba mieć na uwadze, żeby te 464, które sprzedałem, było w pamięci i po prostu pamiętać, żeby to zostało, bo teraz wydropimy kolejne skiny, kolejna bitwa wygrana, bardzo możliwe, że będziemy mieli kostkę. Dobra, tutaj gracze już tak chętnie do nas nie dołączają, więc to po prostu na szybko wypełnimy, żeby nie oczekiwać. No i co, to jest boostowane bitwy na razie, pierwsza bitwa super, no ale tutaj Golden Coin zrobił jednak taką robotę, żeby nie on, byśmy mieli na pewno problem. Tutaj kurczę, No taka sobie, taka sobie ta naklejeczka. Kolejne skiny, które wpadają. Czy będzie tutaj coś, co jest naprawdę potężne? No ja ciągle na to czekam. Znaczy ciągle czekam, no już zdobyłem naprawdę pięknego skina, na którego na pewno nie mogę narzekać, ale potrzebujemy tego jeszcze. Oj, 11 zł, nawet nieźle, czekajcie, 23, 48, 84, no nie, no nie, no dobra. Tutaj na pewno już podziękujemy sobie. Już było widać, że jednak tutaj szans nie mam. Kolejne skrzynie do boosta, no gigabuła, no to by była bitwa co najwyżej dwie skrzyneczki i dorzucić sobie na przykład coś takiego. Nie, no troszeczkę lepsze, czekajcie, czyli to by było 8,40, tak? Usuńmy sobie to, usuńmy sobie to. No i tak, 8,40, czyli jakbyśmy wzięli Lovely Case'a, no to niewiele przybraknie. No i tutaj zobaczcie, że do boosta nie mamy zbyt wiele, no zostaje nam jedynie ta skrzyneczka, więc to by było coś takiego, to by było coś takiego. Bitwa dwa razy gigabuła, oczywiście po booście, więc no są po prostu zboostowane tutaj szanse na przeróżne skiny. Niejednokrotnie to patrzyliśmy, chociaż ja aż tak szczerze mówiąc nie pamiętam dokładnie, na co największe szanse tutaj są zboostowane. Również bardzo, ale to bardzo szybko znaleźli się przeciwnicy, którzy są tutaj chętni z nami powalczyć. Najgorzej... Nawet jest okej, nawet jest okej. Dobra, zobaczmy, jak będzie z tą drugą gigabułą. No raczej emeczka.
Żeby wygrać, PaySafe Card napisz, jaka jest twoja ulubiona gra i liczbę od 1 do 5.
Raczej emeczka będzie zdecydowanie lepsza. No ta skrzynia, mimo to, że to jest tylko 21 zł, myślę, że może nam dać zwycięstwo 51, 112, 106, kurde, takie małe różnice, takie małe różnice, a to mogło naprawdę znaczyć w tym odcinku mega, ale to mega dużo, no bo to by była w sumie pierwsza skrzyneczka z kosą, jaką byśmy otworzyli sobie w dzisiejszym odcinku. Więc teraz może zróbmy coś troszeczkę podobnego. Ale weźmy sobie tak, niech będzie to AWP case tym razem i coś takiego, no nie? Bardzo, ale to bardzo podobna bitwa, tylko tym razem się tutaj nastawiamy nie na gigabułę, a na skrzyneczkę z AWP-ami, czyli no wiadomo, Onitai jest tutaj najpotężniejszy, co jest naprawdę dobrym znakiem na to, że średnie skiny mogą częściej wypadać niż skrzyneczce gigabuły. No ale zobaczmy, czy będzie jakaś potężna AWP, chyba nie, pierwsza na pewno nie jest potężna, więc miejmy nadzieję, że druga będzie zdecydowanie lepsza, jest to jedynie Worm God, więc tutaj raczej nikt nie utrafił, nic, no, żadnej fajnej AWP, no to jeszcze Digielek mu siada, więc no co, myślę, że aktualnie to była najsłabsza bitwa, czekajcie, 464, no tak, czyli ostatnią bitwę, słuchajcie, mamy ostatnią bitwę i zostaje nam to, co zdobyliśmy właśnie na początku. No i to wypadałoby już wygrać, to naprawdę wypadało już wygrać, żebyśmy mieli spokój, żebyśmy otworzyli tę skrzynię z kosą i najwyżej walczyli sobie o koskę numer 2. Nie ukrywam, że to by mnie interesowało jak najbardziej. Lovely case, jedna sztuka. Może pójdźmy coś w te skrzyneczki? Nie, no tych to będzie za dużo. Jeszcze Ultra Case'a możemy wrzucić ze 3 sztuki. No ale reszta? Kurde, ciężko, ciężko. Ember Case sobie rzucimy. Nie Chocolate, Rust Case i tutaj byśmy mieli jeszcze drugą sztukę Rust Case'a. Niestety to się nie mieści, więc Ultra Case'a też się niestety nie mieści. Więc coś takiego, no dobra, mamy to, mamy to. Jest to bitwa, której niezwykle mocno potrzebujemy wygrać, bo dzięki zwycięstwie, że dzięki wygranej w tej oto bitwie można mieć bezpośrednio możliwość otwarcia skrzyni z kosą, nie, czyli zaliczyć od razu odcinek do udanych i jeszcze mieć szansę na kolejną kosę. W ogóle pamiętajcie, że jeśli naciśniecie sobie plusik, wpiszecie sobie kod WOWKETY, dostajecie 10% więcej przy doładowaniu, no i 2,10 na start. Tylko pamiętajcie, trzeba mieć 18 lat po prostu, żeby wpłacać na stronę i dodatkowo też koskę można sobie zdobyć przy wpłacie, no nie? Czyli wpłacając może się pojawić, że dostaliście kosę. Więc PPP wypełniamy, nie czekamy, kurwa, nie będziemy tutaj dalej czekać. Ja tu jestem zniecierpliwiony, bo chcę zobaczyć, czy dzisiaj od razu bezpośrednio, bez bitwy już za te 464, które zostały zdobyte, będzie kosa. Jeśli ta bitwa się nie powiedzie, to ja sobie zrobię cięcie i będę musiał pomyśleć, co dokładnie chcemy zrobić, mając te 464. Czy zrobić bitwę taką maksymalną, no nie? Wtedy byśmy wzięli sobie bitwę 1 na 1, maksymalnie na 3 osoby, czy jednak rozbić to na mniejsze bitwy, ale na więcej osób, więc nad tym na pewno trzeba pomyśleć, nad tym na pewno trzeba pomyśleć, tylko ojojoj, ojojoj, chłopakom dosyć nieźle posypało, nawet jak na taką bitwę, którą teraz aktualnie mamy. No i co? Teraz niezwykle ciężko raczej będzie to wygrać. Kurde, najmocniejszą bitwę w dzisiejszym odcinku wygrałem. No i zostaje nam właśnie te 476 i z tego dalej musimy zdobyć koskę. Dobra, mam to. Albo to będzie najbardziej niesamowita bitwa, albo to będzie po prostu najgłupszy pomysł, jaki kiedykolwiek zrobiłem. Więc jedno z tych po prostu się wydarzy. Bardzo, ale to bardzo dużo skrzyneczek, no nie? Głównie 5% Golden Koi. No i tutaj tak naprawdę to ja nie idę w 4 osoby, raczej mnie to nie interesuje zbytnio. Nastawiłbym się na dwuosobową bitwę z Golden Koyami. Czegoś takiego zbytnio na procentóweczkach nie robiliśmy, żeby było 1 na 1. Głównie to były po prostu bitwy większe.
Więc myślę, że może też przeciwnik by się znalazł na takie coś. Dobra, tak jak mówiłem, ktoś chętny się znalazł, nawet dosyć szybko, nie wiem ile to posiedziałem, no ale myślę, że coś około minuty, może coś takiego minęło i już przeciwnik się odnalazł, więc lecimy z tą bitwą, moi drodzy, lecimy z nią. Dużo, dużo, dużo skrzyneczek. Przypominam, że to jest szansa na właśnie Golden Koya. Jeden Golden Koi może być warty nad 542 zł, więc wystarczy jeden Golden Koi, aby bitwa była w ogóle spoko. No a skrzynek jest naprawdę mega, mega dużo, dlatego po prostu no zrobiłem taką bitwę. Zrobiłem taką bitwę, no i mam nadzieję, że nie będę żałować. Dobra, mamy i pierwszą emeczkę, nie jest to oczywiście Print Stream, nie jest to Mecha Industries, ale jest jak najbardziej spoko. Ja się cieszę z każdego czerwonego skina, który właściwie tutaj wypadnie. No ale myślę, że to nie powinno na tym się zakończyć. Myślę, że to nie powinno się na tym zakończyć. Myślę, że powinna pojawić się jeszcze jakaś emeczka. Mam nadzieję, że w moich rękach, przeciwnika rękach w sumie też może pojawić się dokładnie identyczna jak dla mnie, no bo ja mam przewagę właśnie Mecha Industries, no ale przeciwnik trafia pierwszego Golden Koya w dzisiaj Decimatora jeszcze dodatkowo. No coś tam zaczął zdobywać. Mam jeszcze 5 skrzyneczek, że to się odmieniło. Tak naprawdę głównie teraz 3, głównie 3, no bo jest zdecydowanie większa szansa w tych trzech niż w tej jednej, no bo to jest po 5, a to jest po 1, więc nie ma Golden Koya teraz. Teraz Golden Koi, teraz Golden Koi, rozwalamy go, no i zabieramy. Nie no, nie no, na 1%. Też jest to jak najbardziej możliwe. CSGO Skinsie kochane, niestety nie, przegraliśmy tą bitwę. I nie była tak mocna, nie była tak mocna jak chciałem. Totalnie nie. No ja dużo więcej oczekiwałem właściwie od tej bitwy po takiej liczbie skrzyneczek, lecz po prostu coś tutaj nie poszło. No lipa trochę, lipa trochę, nie ma co się oszukiwać. Będziemy po prostu w kolejnym odcinku próbować coś lepszego zdziałać. Pamiętajcie, że na CSGO Skinsie ciągle trwa też event. Punkty eventowe dostajecie za doładowania i otwierania skrzyneczek eventowych. Można tutaj sobie w Król Wzgórza, czyli w rankingu wziąć udział. Tutaj można sobie spróbować zdobyć fajnego skina i u handlarza bronią wymienić punkty na skiny. Ode mnie to jest tyle. Dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.